Witam serdecznie. Zapraszam Państwa do zapoznania się z naszą szeroką ofertą dotyczącą uszczelnień elektromagnetycznych. Jak wiemy, właściwy wybór odpowiednich elementów redukujących zaburzenia promieniowane pozwoli zaoszczędzić czas i przede wszystkim nakłady finansowe. Dostarczamy najpełniejszą na rynku ofertę dotyczącą elementów ekranujących, z których przede wszystkim należy wymienić elastomery przewodzące, dostępne w bogatej gamie arkuszy, pasków, przekrojów, zapewniają ochronę środowiskową oraz uszczelnienie E M I na bardzo wysokim poziomie. Uszczelki typu O-ring, zarówno odlewane, jak i wulkanizowane, uszczelki pod złącza, w tym dla standardu M I L, panele wentylacyjne szczelne elektromagnetycznie, sploty druciane, które mogą być uszczelkami jednorazowymi lub wielorazowymi, uszczelki sprężyste z miedzi berylowej, które tłumią przede wszystkim składową magnetyczną, tapety, taśmy ekranujące, w tym miedź, nikiel miedź, aluminiowe, oczywiście w opcji z klejem elektroprzewodzącym, elementy służące do ekranowania wyświetlaczy, takie jak folia I T O, siatka ekranująca, różnego rodzaju farby, kleje elektroprzewodzące, uszczelniacze. Naszymi głównymi dostawcami są firmy Parker Chomerics oraz Kemtron. Jednak ASTAT to nie tylko dystrybucja gotowych już elementów. Wieloletnie doświadczenie w branży E M C pozwoliło nam przygotować i skonfigurować wiele stanowisk produkcyjnych, dzięki którym wyróżniamy się na tle konkurencji w Polsce. Możliwości produkcyjne firmy ASTAT to przede wszystkim wycinanie uszczelnień elektromagnetycznych. Mamy do tego celu przygotowane trzy stanowiska. Ploter C N C z nożem oscylacyjnym, maszyna sztancująca oraz laser. Kolejną, kolejnym stanowiskiem produkcyjnym jest możliwość malowania elementów z tworzyw sztucznych farbami przewodzącymi. Ciągłe jakby mieszanie farby elektroprzewodzącej w systemie zapewnia równomierne rozłożenie powłoki elektroprzewodzącej na malowanym detalu. Tutaj też przykładamy dużą wagę do kontroli elementów po malowaniu, do pomiarów rezystancji, zgodnie też z wymaganiami klienta. Usługa Form in Place to jest nanoszenie uszczelek typu przewodzący silikon bezpośrednio na obudowę klienta za pomocą technologii C N C. Zaletą tej metody jest możliwość wykonania uszczelnień E M I o bardzo skomplikowanych i różnorodnych kształtach. Produkcja aluminiowych i stalowych paneli wentylacyjnych. I tutaj ostatnia rzecz, którą chciałbym wymienić, jest to pomiar skuteczności ekranowania elementów ekranujących. ASTAT posiada wykwalifikowaną kadrę oraz odpowiedni sprzęt pomiarowy pozwalający na pomiary w zakresie częstotliwości od dziesięciu kiloherców do sześciu gigaherców. Pomiar może odbyć się z krokiem nawet jeden procent, co daje nam bardzo wiarygodne, wiarygodny wykres z wynikami pomiarów. Stanowisko powstało przede wszystkim, żeby też weryfikować materiały naszych dostawców. Jest to stanowisko typowo inżynierskie. Jeszcze raz zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą. W razie pytań proszę o kontakt.